Cześć, wraz z ActiveMed dwadzieścia cztery zapraszam Was do czwartej lekcji, w której powiemy sobie o słownictwie, o zwrotach, które możemy usłyszeć bądź powiedzieć u dentysty. Zahnarzt to dentysta, beim Zahnarzt to u dentysty. Ich bin beim Zahnarzt, jestem u dentysty. Ich gehe zum Zahnarzt, idę do dentysty. Na początek słownictwo, troszeczkę może specjalistyczne, które możemy usłyszeć od dentysty, którym dentysta się posługuje. Der Schneidezahn to siekacz. Der Schneidezahn. Der Eckzahn, kieł. Der Eckzahn. Der Vormahlzahn, czyli ząb przedtrzonowy. Der Vormahlzahn. Der Backenzahn, ząb trzonowy. Zaś jeśli chodzi o taką podstawową strukturę zęba, to tutaj możemy usłyszeć takie słówka. Der Zahnschmelz to szkliwo, der Zahnschmelz. Das Zahnfleisch to dziąsło, das Zahnfleisch. Das Nerv to nerw. Die Zahnwurzel, czyli korzenie. Die Zahnwurzel, korzeń. Co możemy powiedzieć u dentysty, co nam dolega? Ich habe, czyli ja mam. Ich habe Zahnschmerzen, czyli mam bóle zęba, zębów. Ich habe Loch im Zahn, czyli mam ubytek w jednym zębie, bądź mam dziurę w zębie. Ich habe Zahnfleischbluten, czyli mam krwawienie z dziąsła. Ich habe geschwollenes Zahnfleisch, czyli mam opuchnięte dziąsło. Bądź możemy powiedzieć meine Plombe ist herausgefallen, czyli wypadła mi plomba. I oto jeszcze całe zdania, które ułatwią nam powiedzenie tego, co się stało z naszym zębem i którym, jeżeli już nie będziemy nazywać go siekaczem, przedtrzonowym, jedynką, dwójką i tak dalej. No dobrze, pierwsze zdanie: Ich habe starke Zahnschmerzen. Mam mocny, silny ból zęba. I teraz y, określenie właśnie zęba. Możemy powiedzieć dieser Zahn, czyli ten ząb, oben, na górze, unten, na dole, tut weh, czyli ten ząb na górze bądź na dole boli. Mnie boli. Dieser Zahn vorn, ten ząb z przodu, dieser Zahn hinten, tut weh, czyli ten ząb z przodu, ten ząb z tyłu mnie boli.
Ich habe eine Füllung verloren, czyli straciłem, zgubiłem, wypadła mi plomba, tak będzie najlepiej brzmiało po polsku. Jednak właśnie gdybyśmy tłumaczyli słowo w słowo, to verloren zgubiłem, ale plombę nie zgubimy, więc po prostu e, wypadła mi plomba. Ich habe eine Füllung verloren. E, mir ist ein Zahn abgebrochen, czyli ułamał mi się ząb. Mir ist ein Zahn abgebrochen. Geben Sie mir bitte Spritze, czyli proszę dać mi e, znieczulenie, zastrzyk. Oder geben Sie mir bitte keine Spritze, czyli proszę nie dawać mi zastrzyku. A co możemy usłyszeć od dentysty? Ich muss. Ich muss bohren, czyli muszę borować, wiercić. Ich muss bohren. Ich muss diesen Zahn ziehen, muszę wyrwać tego zęba. Ich muss diesen Zahn ziehen. Ich muss Implantat einsetzen, muszę wstawić implant. Ich muss Implantat einsetzen. Öffnen Sie bitte den Mund auf, proszę otworzyć buzię. Możemy też już usłyszeć öffnen Sie bitte den Mund weit auf, czyli szeroko buzię. Dieser Zahn ist gesund, ten ząb jest zdrowy. Dieser Zahn ist krank, ten ząb jest chory. Wir müssen Karies bekämpfen, musimy zwalczyć próchnicę. Wir machen zahnärztliche Kontrolluntersuchung, czyli zrobimy e, przegląd zębów. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was do kolejnej.